Widzu, przed tobą odcineczek, w którym biję bossy, dropię rarki oraz dostaję donaty i różne takie pierdoły. Dlatego zostaw łapeczkę w górę, zostaw subika, a ja będę więcej takich odcineczków wam stawiał. Ten odcinek jest z dwóch dni, także no co, zapraszam do oglądania. Ej, kolejny raz ten dostałem, co jest grane? Dzięki, Jakubek. Dzięki, dzięki. Ej, co on tu odwala za głupoty? Co on tu odwala za głupoty? O kurde, widzowie, co jest grane, ty? Ja pierdzielę, chłopie. Co ja wpisuję? Ze stresu. Się zestresowałem. trzydzieści siedem milionów prawie. Ungezy, dobra, masz bana. To chyba, żebyś wybaczył długi czas oczekiwania. Ostatnio mi jest dwa rozdzielacz i Magnitel z jednego. Gratki w drinku. Ale dało, widzowie, co jest grane, ty? I jeszcze B trzy wypadło. Czyli najgorsze, co może być. <laughs> Gezy dropka. Ej, dwa dropy poleciały, czujecie to? A ja wbiłem kolejny poziom. What a shit. sto dwudziesty dziewiąty wbity. Ej, dobra, widzowie, co jest grane, ty? Hermanek, wykrakałeś. Zobacz to. Ej, drugi dzisiaj. Ej, drugi Magnitelt z Hardkwara. Czajcie to? Drugi Magnitelt z Hardkwara. Cztery Magnitelty w sumie. A dzisiaj drugi. Podzielić się? Nie. Normalnie, ile ja dzisiaj zarobiłem, stary? Z osiemdziesiąt milionów? Z osiemdziesiąt milionów. Teraz nawet zobacz, na ile procent mo trafiają, a na ile ty trafiasz? No ja mam czterdzieści sześć procent. Oni mają sto czterdzieści poziomy i dwadzieścia K powera. <laughs> To co ja mam, co ja mam porównać? O, ty, serce selki Hermanek zdropił, widzowie. Z Magnio Orbem R X N-em. Co to jest, ty? Ja pierdzielę. Ej, ile to gwiazdek? Dobra, losujemy. Choose a winner. Taniutka jak na Wartisie. Miłosz Błażejewsku. Dawaj swój nick i serwerek, stary. I gzy. O. Co znaki zapytania? Ja wiem, że ja bym, jak coś, to wiem, żebym miał magniaka za tą cenę, ale exp nie przychodzi, pamiętaj.
Jak ma B, to musi dokupić B? No właśnie, no bo to przecież nie ten, nie przejdzie exp. O kurde, ty. Panie, parę... Parę pieniędzy na minusie, co to jest? Co jeszcze zostało na magni? Dwa bandy zostały. To jutro pewnie. Ty serio masz jakiegoś pecha do tego dropienia. Czasami jest u ciebie tak, że ty naprawdę dropisz, ale czasami jest tak, że ty masz totalną lipę, co nie? Z tymi dropami. Ty w ogóle co to za orbik jest? To jest pren. Czekaj, a ja tego nie mam przypadkiem? Inhibitor szmaragdowy? Idę zobaczę. <coughs> A raz nie dropi, a raz dropi, przyzwyczaiłem się. No, w sumie to tak działa, co nie? Ale to u każdego chyba. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że to u każdego tak jest. Znaczy wiesz, raz masz fazę, bo dropi ci o jeden boss, drugi boss, rarki lecą, a później nagle przychodzi etap, że nic nie dropisz. To jest chyba tak zwana norma. sto trzydzieści hardkwarów, yy, trzy dropy, nawet się nie zwróciły. No z hardkwarkiem to mi się wydaje, że trzeba dużą sumę tego ubić ogólnie. Dobra. Dziękuję bardzo. trzydzieści trzy miliony wpadło. Czekaj, to teraz trzydzieści milionów sobie wpłacę. Ty, może tego Alorna szybko sobie jeszcze walny zrobię. Wróciłem? Siema, Bizon. <coughs> Dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, robię od razu, bo później wydaję na głupoty, co nie? Temu wolę od razu to zrobić. Będziemy, będziemy mieli mniej tych. Mniej driftków na magni do wbijania. Ile mi zostanie? Zaraz zobaczymy. Drifki łączenie. Cyk, cyk, cyk. Drifki osadzanie. Dobra, gitara. I teraz tak, co nam zostało? Band? Band, band. Trzy bandy na magni zostało zrobić. Dzisiaj jeszcze jeden magni będzie na, na ten. Band będzie magni na pewno. Kurde, ty, osiemdziesiąty ósmy maka okna będzie kupował Magnitelda, ty.
Co jest grane, ty? Oj, czterdzieści baniek wpadło, to będzie pięćdziesiąt. Ej, dobra, robię magni banda chyba. Jak już mamy te pieniądze. Czekaj, zobaczymy. O, mam go w znajomych? Naprawdę? To jakiś kozak, bo już magniaki kupuję na taki level. No nie gadaj, że tego nie zabiłem, ty. Czemu to jest takie potężne? Dobrze, dobrze, to dobrze wróży. To dobrze wróży, widzowie. Pamiętajcie, jak jest potężne, to zawsze jest rarowe. Trzeba wierzyć w takie coś. O! Co jest, widzowie? Nienawiść drauga, ty! Mówiłem, mówiłem, że jak jest ciężkie, to jest, człowieku, zawsze dropowe. Dwa magniteldy, nienawiść drauga. Zbiorowym kantem jeszcze, ty. PogChamp. Dzisiejszy dzień jest PogChamp. Ponad sto baniek wleciało luzem. trzydziesty ósmy druid versus yy, Barba, level sto dwudziesty dziewiąty. No i pięćdziesiąt pięć procent kory, no i tyle. Już pograli?
It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you.
Pograli my? Czemu ty sobie leka dałeś?
From where we began. Oh, I tell you
Bo trzeba jeszcze jedną Eribo ogarnąć.
It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you all about it when I see you again.
<coughs> Esa? jeden zero, ziółko.
My God, I feel it in the air, telephone wires
O kurde, ty. Ej, dobra, czemu tropy dajesz? Dziękuję ci bardzo serdecznie. Czekaj jeszcze. Ja pierdzielę, chłopie. O. Ja pierdzielę, ej, ile ty masz tych esek, stary? Co jest grane? Dziękuję ci. trzysta czterdzieści dziewięć esek dostałem. O kurde, ty. Nie, no jesteś szalony. Ja pierdzielę, ty chłop mi wszystko oddał. Jeszcze Waldarogi mi postawił i jeszcze oddał, co nie? Ej, dzięki Ziółot, pozdrawiam cię, wzajemnie miłego. Wracaj do gry, częściej graj i częściej mnie na bossy zabieraj.